Co, jak się czujesz po tej kolejce górskiej? Było warto?
Lecz się tym, co cię pokonało.
<laughs> Chodź. Ja, jak ci się podobało? Super! Super! Singapur, dzień drugi. Jesteśmy w Universal Studio. Muszę przyznać, że Singapur jest bardzo dobrze skomunikowany i w ogóle bardzo łatwo kupuje się bilety, bo tutaj się przykłada tylko kartę do czytnika i można sobie wejść do metra. Nie trzeba wybierać niczego totalnie, żadnych przycisków, nic, po prostu się przykłada i wchodzi. Także jest bardzo łatwo i jest tutaj metro. My tak naprawdę mieliśmy tutaj dwa przystanki metrem i jeden przystanek takim kolejką chyba, tak?
Sentosa Express. Sentosa Express.
Dzieci za darmo.
Love me or hate me, God knows you made it. Winning ladies' eyes on me. 여기 네 눈이 날 바라보는 눈빛이 이미 다 말해줘.
Gdzie ty wchodzisz, Emi? Gdzie ty mnie ciągniesz?
You just gotta keep up, 'cause
Pierwsze miejsce do zwiedzania. Miniony. No.
everyone just wanna get to get to know you.
Idziemy dalej.
이미 시작된 걸. Do you think I'm sweet? I'm sweet, so sweet.
Ej, jakie świetne w ogóle w Shreku. Świąteczne jeszcze. Jaki kot słodki! Jaki słodki. O, patrz!
Gingerbread Man!
Gingerbread Man.
To jest tylko onion soup.
No. Ale gadżety. Poducha.
You just gotta keep up, 'cause I ain't gonna slow down. No, no. Everyone just wanna get to get to know you.
Idziemy. Weszliśmy do Sezamkowej ulicy. Co ty czytasz po chińsku?
Nie, po lewej jest po angielsku.
A no, nie można tutaj nagrywać. No, nie można nagrywać, to powiem wam tylko, że będziemy wsiadać do pociągu, który, yy, o którym wam opowiem, jak wyjdziemy. Bardzo fajna atrakcja dla takich malutkich dzieci, ta Sezamkowa ulica. Jedzie się pociągiem w tunelu, yy, jest tam walka makaronem, spaghetti, wszędzie są postacie, coś tam się dzieje. Yy, pociąg nie jedzie zbyt szybko, więc naprawdę super dla takich e, dzieci jak nasze. Nie jest to jakieś tam specjalnie długie, ale dosyć spora kolejka jest, więc naprawdę opłaca się brać te fast tracki, jeżeli, jeżeli chcecie wejść na atrakcje, na które chcecie i nie stać naprawdę godzinę w kolejce.
Just wait and see. Do you think I'm sweet?
Dziewczyny chcą naprawdę pojeździć sobie kręciłko, żeby ktoś się w końcu dobrze skręcił.
Tak.
Nie to co tatuś na karuzeli. Dwa razy nie ma siły. No tutaj jest kręcone.
I to nie trzeba ruszać rączkami, żeby kręcić. Samo się kręci.
Dobra.
Kręcisz. No, kręćcie.
Jeszcze nie.
Welcome to the central conductor core of the accelerator. Participants, please select one of the motion inducer spheres and be safely seated inside, as the accelerator is about to be activated.
Tam jest strasznie. Tu się łowi dinozaury i można wygrać takiego właśnie dinusia. Całkiem sporego. Tutaj się rzuca nakrętki. Z tamtej strony. I trzeba na butelkę trafić. Widzisz? A tutaj coś dla Mirka. Rzuty do kosza. One in to win. Jak trafiłby do kosza tato, to by wygrał. Co ty, Mija, na to? Namówisz go? Tak?
A jak dwa razy trafi, to będziemy mieli jednego dinusia.
Mirek i reszta poszli na tą szaloną kolejkę górską, na którą ja się nie zdecydowałam. A my z dziewczynami teraz sobie zwiedzamy i patrzymy, co tutaj jest warte zobaczenia. I wchodzimy do zamku Shreka. W L A był zamek Harry'ego Pottera, natomiast tutaj jest gigantyczny zamek Shreka.
Idziemy pogadać z Shrekiem.
Tak, idziemy pogadać ze Shrekiem. Widzicie? Tam też można sobie pojeździć u góry. Tam chyba pojedziemy, co? A, widzę. cztery D. Adventure. Co tam jest w zamku? Idziemy do środka? Tam jest shop, chodźcie. Lata szukanie i udało mi się znaleźć odpowiedni breloczek. Shrekowa tablica ogłoszeń wciąż aktywna. Co tutaj się dzieje teraz w Shreku? Na sprzedaż jest pantofelek, kopciuszka. Tutaj nawet e, trzy świnki mają swój e, serwis. Widzieliście?
That we have here in the park.
Co, jak się czujesz po tej kolejce górskiej? Było warto?
Ojeju. Już trochę lepiej. Zjadłem jabłuszko, ale naprawdę czułem w żołądku.
Że było źle.
Taka akcja tam było. Jadę sobie tak. Szybko, drę się, jej, jest fan. W ogóle byłem pierwszy, więc super miałem zabawę. W pewnym momencie wjechaliśmy w takie chmury jakby. To była taka para. I nagle tak mi do tyłu głowę,
Poczekaj. Aha. I koniec.
że ja powiedziałem koniec, koniec, już jest koniec po mnie.
To, to głowa, to, ta głowa do tyłu prawdopodobnie miała połączenie z żołądkiem. Okej.
O ja.
Emisia.
I tak,
Emi, a ty powiedz tacie, co widziałaś?
co ty widziałaś? Ała, Shreka widziała!
A jak się, a jak się nazywał ten zamek, który widziałaś? Szrekowiec.
Szrekowiec.
Ona widziała Szrekowiec. Szrekowiec to jest zamek, w którym mieszka Shrek, tak?
Słuchaj, słuchaj, to, to, to na Powstańców Śląskich we Wrocławiu też jest Szrekowiec, tylko to jest Szeregowiec.
Szerego, Szrekowiec, tak. I co widziałaś jeszcze, Emi? Co tam przyjechało? Był dinozaur? Bębenek. Widziałyśmy jeszcze dinozaura, takiego, który przyjechał. Emiszka. Z Jurassic Park. Tam się jakaś akcja działa na środku ulicy z nim. Jesteśmy po tym zjeździe całe mokre. Mija, jak ci się podobało? Super było, co? Byliśmy w Jurassic Park i płynęliśmy takim pontonem po rzece i oczywiście finał jest taki... Zobaczcie, w L A, podobny. Wchodzimy na pokaz kaskaderski. My już byliśmy na tym raz, ale zobaczymy, może będzie trochę inny, bo ten, na którym byliśmy w Jurassic Park, był dosyć mocno inny. Tutaj jest więcej w ogóle przestrzeni. Wpadli do wody. Do wody wpadli. Nie, jeszcze. Ona myśli, że on nie żyje, ale on żyje. On żyje, wiesz? Nic mu się nie stało. Ale oni mają taką rolę do zagrania i teraz ona myśli, że ona została sama i wtedy on nagle się pojawi, bohater. I ją uratuje. Chodź.
Every day I see miserable people doing things they hate just to fit in.
I know it's easier to get along peacefully, but have you ever thought about you? Don't know why I keep on doing what I'm told to do. When the rules are made up by someone we never knew. Baby, wipe your tears and
Jakbyście się zastanawiali, o który roller coaster nam chodziło, to właśnie Mirek był na tym.
someone to feel alright. Let's do the streets on a Monday. Let's call your exes and tell them they can join us too. Why always worry about money when you can get rich by trying to see?
O, dobrze.
Okay, eight, nine.
Mija dobrze pierożki łowi.
All right, a five not there. Oh, okay, <laughs> okay then. All right, another five. One more to go. Oh, try again. All right then. Okay, so you got another five there.
Five. Trzy piątki masz.
Uh, ten, twenty-five points. twenty-five points is a medium price there. Which one of the three colors here would you like?
Który chcesz, Mija?
The blue one, no problem.
<laughs>
All right, there you go. All right, the next one.
Wow, wygrałaś sama! Super! Patrz, sama sobie wygrała nagrodę.
You can do it.
Emi?
You're a bit too short to reach. I think you need to sit here.
Usiądziesz tam sobie?
All right. You got an eight. Nice job. All right, then let's go. Ooh, okay, you got two eight. You can do it. All right, two, two. Okay. Oh dear, you got two, two. Come on, you can do it. Last one to go. All right, and your final one.
Super!
Eight there. All right, there. So you got twenty-eight points there.
Osiem.
So it's a medium price. All right, which? Worse than roulette.
<laughs>
All right, thank you.
Super! Masz, Emi? Emi, pokaż! Pokaż! Super!
Okay, this one. About it's moving, yeah? It's moving or? No, you can just shoot. Okay. So, uh, so you want how many more? I can start with one.
Uh, one is five dollars. Yeah, if I mean you can just start. You take five, it's fifteen, so it's cheaper.
To co?
You need only one shot. You want only one shot. Okay, I'll, I'll do one free shot.
One free?
Yeah.
Okay.
Uważaj na głowę, jak będziesz skakał. <laughs> A.
Hey, too hard. Okay, so I pay ten for three balls.
Three. Okay, so uh, paper card.
No, no, no.
Najgorzej.
Jak jeszcze będę?
No dajesz, kochanie. Jeszcze raz. Uuu, ostatni.
Mama, one są siostrami. Mama, one są
Aj!
One są siostrami.
Almost there.
Brawo. Nagroda pocieszenia. Dawaj buziaczka.
Mua. Najlepsza. Dobra. Aj, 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 aj. Very close. Okay, no, no prize for her. Okay. Also you can give me a kiss. Dziewczyny wygrały za
A new place, a new home for a while. Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride. A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up.
Który byś chciała na urodziny? Ten?
Ten.
A to jest misiek, czyli portfelik byś chciała, tak?
Nie, to kotek.
Tak. A ten jest, to jest kotek po prostu, tak? To który byś chciała?
Ten.
Ten portfel, tak? No dobra, to załatwimy ci na urodziny taki portfelik, ok?
Na paczkę.
Dobra.
Żeby mi ktoś kupił.
Dobra, okej.
Oh, I feel, I feel, I feel, I feel so alive.
I co, która najfajniej gra, Emi?
Tak.
Ta?
Na urodziny.
Na urodziny, dobra. Już dużą listę masz na te urodziny.
Patrz.
Idź odłóż kotku na miejsce. Odłóż na miejsce. Wychodzimy.
Ciągnę, a to, a to będę miała na święta.
Nie mogę jej wyciągnąć. A to na święta? Dobra, a może na Halloween?
No.
I found my way, I found my way.
Właśnie planowaliśmy wyjść, ale jest takie oberwanie chmury. Akurat jak wyszliśmy z Universala i chcieliśmy wracać, że szok. Pokazywało czterdzieści procent, że będzie deszcz. I jest.
Made it through the day, 'cause I found my way.
I find my way. In bad times, I know I'll be okay.
Jesteśmy w sklepie Lego i tutaj są takie serie, których w ogóle nie ma możliwości dostać u nas w Polsce. Ja w ogóle nawet nie znam tych serii. Pierwszy raz je widzę na oczy. Zaraz wam pokażę. C T I, ale nie wiem, czy można to koło dostać mi. Wydaje mi się, że to są dekoracje, wiesz? Ale zaraz zobaczymy. Pokażemy takich, których nie ma w Polsce, dobra? O, zobaczcie, te serie, które tutaj są. Ja nie widziałam Sonika w ogóle w Polsce.
No, ale ja się by się to spodobało.
No, na pewno.
No bo ja się to lubię.
Dreamsa też nie widziałam. Ja nawet nie znam tej bajki. Dreams. Znasz? Mia?
Nie kojarzę.
O, tutaj są jakieś Dreamsy. Tam są Animal Crossing. Też to są serie, których nie widziałam.
Nie, to, to, to jest w Polsce.
To jest, tak? Dobra. To chyba tych bardziej nie ma. A tutaj jest Marvel. Takie rośliny Lego, yy, myślę, że już do nas wchodzą. Nawet widziałam chyba takie, ale nie wiem, czy w takim chińskim wydaniu, na przykład Kot na szczęście, szczęśliwy kot. I tutaj są chyba bambusy i jakieś inne kwiaty.
Ale mamusiu, są nie...
Typowo azjatyckie.
Ale mamusiu, my mamy w domu jedno drzewko.
Tak?
No.
O.
Takie Lego.
To nie wiem, czy są, czy nie.
Bo nie mieliśmy jeszcze kwiatów w Polsce.
Ale kwiaty są super, zobacz. Bardzo mi się podobają.
No taki, taki, taki.
Widzisz?
No nawet i widzę takiego pomarańczo.
Ten wygląda jak prawdziwy.
O tak, ten.
To jest super, bo to pewnie są jakieś takie, które można łączyć właśnie w jeden taki, w jedno takie miasto. Super to jest. I tutaj jest właśnie napisane, że one są out of stock, czyli niestety tutaj nie do kupienia. Ale świetne, taka, tak, takie miasta właśnie, które się łączy w całość, to jest coś super. O nie. I tutaj jest DeLorean z Back to the Future. To w sumie mogłabym dostać na urodziny. Cieszyłabym się z tego. A tu dla tych, którzy jeszcze tęsknią za moimi vlogmasami, zobaczcie. Miasteczko Świętego Mikołaja i Post Office jest też w Lego. No i dla fanów świąt i klocków Lego można też sobie zbudować wieniec, który jest równie piękny.
A to? Ja bym chciała coś
I tu kontynuacja dla prawdziwych fanów świąt. Zobaczcie, ile tutaj jest serii świątecznych klocków Lego.
Lecz się tym, co cię pokonało.
<laughs> Clean cleanem. <laughs>
Ale pycha.
Ja jestem jeszcze mały.
Dobra.
No.
Mm.
A ty nie jesteś mały.
Rewelacja na Bałtyku.
Super.
Lody, lody na patyku.
Naprawdę dobre.
A to nie jest makaron. A tam pod spodem jest makaron, dobra.
Są, to są te grzybki.
To są te grzybki właśnie, dobra. Ja zamówiłam zupkę, e, pomidorówkę taką z rosół z wczoraj.
Can I have, uh...
Ale, aha, no bo to trzeba poczekać. Mogłam sobie białą zamówić, nie wiem, dlaczego się dałam namówić na pomarań-, na, e, pomidorową.
Czerwona była też w tym, mówię ci, w preparacji.
No bo ona, ona ma po prostu tutaj przecier wsypany. Jest, nie?
Nie, prawdziwe pomidory.
O, Emi, ty tam nie wkładaj palców, dobra?
To jest dla ciebie, tak. I dla Emi jest tutaj.
O nie, z prawdziwymi pomidorami i z wołowiną. To jest dla Piotra, on sobie zamówił wiadro zupy. Marta dostanie też wiadro zupy, nie wiem, jak oni to zjedzą, będą musieli na wynos wziąć. Wyszliśmy już z Universala, zjedliśmy nudle, słynne singapurskie nudle tutaj, zupkę z makaronem. E, tak jak widzieliście zresztą. I muszę powiedzieć na temat tego Universala tyle, że zabrakło mi tam Powrotu do przyszłości, ale to ja mam sentyment po prostu do Powrotu do przyszłości. E, zabrakło mi też Harry'ego Pottera, co też ja mam sentyment do Harry'ego Pottera. Ale to, co było nowego, to było bardzo dużo Shreka, którego nie było w L A wcześniej. Mm, były, minionki były w L A akurat. E, a cała reszta jakby się kręciła wokół tego, co, co widzieliśmy. Wydaje mi się, że było mniejsze trochę niż, e, właśnie, e, w tym, w którym byliśmy. Ale czy polecam? Bardzo polecam, bardzo mi się podobało. Uważam, że naprawdę warto spędzić dzień tam. I oczywiście ten fast track, jeżeli chcecie wejść n-, przynajmniej na większość tych atrakcji, to jest taki naprawdę must have. No bo tego się nie da zrobić w jeden dzień, e, z tymi wszystkimi kolejkami, tak żeby zdążyć, no bo tam niektóre kolejki były po sześćdziesiąt minut bez fast tracka. A były chyba jeden albo dwa takie miejsca, gdzie w ogóle nawet fast track nie działał. Ale ogólnie bardzo polecam, naprawdę. Fajne wrażenia, dzieci się bawiły super. Dla dorosłych też to jest naprawdę świetne. Tam też było bardzo dużo osób, które były bez dzieci.
A to jest Apple Store.
These frozen melody.
Patrzcie, to jest sklep Apple'a w Singapurze.
Nie, bo już sprawdziłem lokalizację.
Czy wy to widzicie? My myślałyśmy, że to jest jakaś fancy restauracja. A to jest Apple. Idziemy?
Idziemy, to ja sobie kupię słuchawki.
Idziemy po słuchawki.
Like these frozen melody.
Deep. And suddenly I only want to.
Takie ładne kolory, nie? Zobacz.
Ten jest fajny.
Śliczny kolor.
Ten jest fajny. Mama, ten jest fajny.
No fajny, fajny. Fajny, bo różowy.
And suddenly I only want to feel you breathe.
I co, jednak nie zdecydowałeś się na te moje? Na te, które ja mam?
Nie, nie, bo no te po prostu znam. Wiem, że mi nie wypadają, jak biegam, że jak zasypiam.
I jak śpisz <laughs> w nich.
Przede wszystkim.
No tak. Są tacy, którzy zasypiają w słuchawkach.
Eee, audiobooki. Książki. To tak jak czytasz książkę i zasypiasz, tylko ta po prostu leci dalej.
No. Wracamy do domu już resztkami sił. Jest dwudziesta druga. Ja nie wiem, skąd one biorą tyle energii, ale ostatnio często tak jest, że mi się szybciej prąd kończy niż im.
Dochodzi dwudziesta druga.
Wchodzimy do centrum handlowego, w którym jest Gucci, Dolce Gabbana, Chanel, Prada i wszystkie inne. Ale my będziemy dzisiaj tylko przechodzić.
Tak.
Dzisiaj wyjątkowo.
E, dobrze, dobrze, że akurat, że, że wchodzimy, że wchodzimy tutaj, jak ona już nie ma siły.
O, zobaczcie, Chanel.
To jest bardzo dobrze. E, no, jest tak ten, wystrzałowo, że tak powiem.
No, nasze dzieci jeszcze nie zwracają uwagi na, na te torebki.
Ja wiem, czy ona nie zwraca.
Chociaż Emi już dzisiaj szukała w Louboutinie czy w czymś tam butów sobie.
Hublot. Tutaj łódeczkami możecie popływać sobie. Ja widziałem, kochanie, że my w Warszawie mieliśmy takie sushi, sushi boat na łódeczkach, a, a tutaj po prostu są ludzie, mogą sobie pływać w tym shopping center.
Tak, dokładnie. Jakby komuś było mało rozrywki, to można sobie popływać łódką. Od tutaj jeszcze Chlo-, Chloe się mówi? Tak? Nie wiem, jak to się wypowiada. W każdym razie żegnamy się z wami dzisiaj.
Tak.
Trzymajcie się do następnego vloga, który będzie na pewno już wkrótce.
I...
Wciąż z Tajlandii. Znaczy wciąż, nie, dzisiaj jesteśmy w Singapurze, dobra.
E, no.
Następny pewnie będzie z Tajlandii.
Alright. Nie wiadomo, nie wiadomo, nie wiadomo, gdzie się zacznie.